Witam serdecznie w pierwszej edycji Gry w Kalmary, która nie ma nic wspólnego z pewnym popularnym kiedyś serialem o podobnej nazwie. W naszym serialu każdy zawodnik będzie miał szansę wygrać wyśmienitą nagrodę trzydziestu dwóch ziemniaków i dwóch emeraldów. Ale najpierw wyjaśnijmy zasady. Za chwilę do poczekalni zostanie przeniesionych pięciuset zawodników, w czym jedenastu z nich będzie specjalnych. Oni zapłacili podwójnie, więc będą mieli szansę na podwójną wygraną. To będą ci z kapeluszami. Każdy uczestnik, który przeżyje, znaczy wygra sześć konkurencji, wygrywa nagrodę. A tak, dobrze słyszeliście, może być więcej niż jeden zwycięzca. W pierwszej konkurencji nasi zawodnicy będą musieli zagrać w tak zwany dropper, który obecnie widzicie, czyli spaść do wody na dole, nie trafiając po drodze żadną przeszkodę. Zobaczymy, jak sobie poradzą. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy konkurencję. Po podliczeniu wyników wychodzi nam, że pierwszą konkurencję przeżyło, y, znaczy wygrało czterysta szesnaście zawodników, a my od razu przechodzimy do kolejnej konkurencji. W tej grze zadaniem naszych zawodników będzie przeżyć wyznaczonego czasu w klatce z lekko ulepszonym zombie, który będzie infekował uczestników. Po pewnym czasie zainfekowani zostaną, za-, y, znaczy przeniesieni i uzdrowieni. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy konkurencję. Drugą konkurencję wygrało trzysta osiemdziesiąt sześć zawodników, trzydziestu odpadło. A my przechodzimy dalej. W trzeciej konkurencji nasi zawodnicy będą musieli przedostać się na drugą stronę pola minowego. Miny są widoczne jako te czarne płytki. Niestety ze względu na jakże wysoki iloraz inteligencji naszych zawodników musieliśmy się ograniczyć do dwóch min. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy konkurencję. Po trzeciej konkurencji sto siedemdziesiąt jeden zawodników dalej ma szansę wygrać, dwustu piętnastu wyeliminowanych w tej rundzie. W następnej konkurencji nasi zawodnicy będą musieli wybrać jedną z czterech dziur. W dwóch z nich, a konkretniej tych przy ścianach, na dole znajduje się lawa, a w dwóch środkowych woda, a co za tym idzie, przejście do następnej konkurencji. Zobaczmy, jak pójdzie naszym zawodnikom. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy konkurencję.
Ze względu na wysoki iloraz inteligencji postanowiliśmy pomóc ostatniemu zawodnikowi dostać się do dobrej dziury, aby mógł przejść dalej. Po czwartej konkurencji zostało nam stu trzydziestu czterech zawodników, a w tej grze odpadło trzydziestu siedmiu. W następnej rundzie zadaniem naszych zawodników będzie przepłynięcie pod dwoma rzędami pillagerów, którzy będą strzelać do naszych uczestników. Zobaczymy, ile z nich uda się dopłynąć na sam koniec i możemy zaczynać powoli. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy konkurencję. Trzecią konkurencję przeżyło cztery, sześciu? Sześciu zawodników. Okazuje się, że dwóch zawodników oszukało nasz, jedną z naszych gier i obecnie śpi sobie dobrze w łóżkach na jednej z poprzednich. Postanowiliśmy zamiast nich włączyć do gry dodatkowych czterech zawodników w nagrodę za to, że udało im się nam oszukać. Oczywiście tym, którzy sobie tutaj leżą, nic się nie stanie. Następną, już ostatnią konkurencją jest banalny tor przeszkód, który k-, nasi zawodnicy będą musieli pokonać, a następnie wskoczyć do dziury, na której dole znajduje się woda. Każdy, kto znajdzie się w wodzie na dole, wygrywa nasz turniej i dostaje swoją nagrodę. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy konkurencję. Po zakończonej konkurencji chodźmy sprawdzić, ilu uczestników udało się wygrać. Jak widać, w wodzie na dole znajduje się dwóch zawodników. To oni wygrali nasz turniej. Teraz czas na podziękowanie i rozdanie nagród. W tym momencie nasz prowadzący rozdaje uczestnikom ich nagrody oraz dziękuję za grę. Niestety dźwięk się źle nagrał, więc go nie usłyszycie. Dziękujemy za oglądanie, mam nadzieję, że nasz turniej Wam się podobał. Subskrybuj, a może kiedyś powstanie drugi sezon gry w kalmary. Dziękujemy za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia.
Tym razem jakoś przeżyliście. Oj, uwierzcie, następnym razem nie będzie tak kolorowo. Trzymajcie tą nagrodę, żeby było jasne. Widzimy się jutro na jeszcze lepszej grze. Mam nadzieję, że będziecie się tak samo dobrze bawić jak dzisiaj. Tym razem już nie uda wam się tego wygrać.